Jak Taxxo wspiera elektroniczny obieg dokumentów?
Dzięki temu do dokumentów może mieć dostęp wiele osób z firmy oraz z księgowości. W Taxxo dostępny jest moduł e-dokumenty.
Aby wejść do modułu e-dokumenty, należy kliknąć w aplikację i wybrać tą żółtą ikonkę. Taxxo pozwala na przechowywanie różnego rodzaju dokumentów, zarówno faktur kosztowych, rachunków, paragonów, faktur przychodowych, ale również dokumentów kadrowych, umów zleceń, umów o dzieło, dokumentacji pracowniczej, umów innego typu, np. związanych z działalnością firmy oraz innych dokumentów po to, aby wszyscy mieli wygodny do nich dostęp elektroniczny. Dokumenty, jakie możemy dodawać do Taxxo, to są faktury w postaci PDF, faktury skanowane, czy to faktury w postaci obrazków, a także pliki takie jak Excel, Word, różnego rodzaju raporty, czy pliki jako paczki wygenerowane z innych systemów. Taxxo zapewnia również proces odczytywania danych z faktur. Polega to na tym, że gdy przekażemy do Taxxo plik PDF z dokumentem, usługa digitalizacji odczyta wszystkie istotne dane z dokumentu. Kwoty, daty, terminy płatności, informacje o kontrahencie oraz informacje o kwotach, kwotach VAT, stawkach VAT, kwotach do zapłaty. Dzięki temu wyszukiwanie dokumentów Taxxo jest bardzo proste i wygodne, gdyż wystarczy, że wprowadzimy fragment nazwy i możemy wyszukać dany plik. Możemy szukać również po kwotach, po numerach, po datach, a dzięki odczytowi dokumentów możemy je wygodnie opłacić, eksportując przelewy do banku oraz zaksięgować, czyli wczytać paczkę dokumentów do dowolnego systemu księgowego.
Taxxo także jest gotowy do pobierania dokumentów z Krajowego Systemu Faktur, tak zwanego KSeF. Okay. Jak dodawać skany faktur kosztowych i innych dokumentów do Taxxo?
Istnieje kilka sposobów na dodawanie dokumentów i wybierzemy ten, który będzie nam najbardziej odpowiadał. Najczęściej jest to zależne od ilości dokumentów, które chcemy dodać. Aby zobaczyć, w jaki sposób możemy dodawać dokumenty, należy przejść do modułu e-dokumenty i wybrać opcję dodawanie dokumentów. I tutaj mamy następujące możliwości. Możemy dodać dokument po prostu wybierając go z dysku, wskazując i przesyłając do Taxxo.
Kolejnym sposobem jest również przeciągnięcie tych dokumentów do tego właśnie pola dodawania. Bardzo wygodne jest dodawanie dokumentów mailem. Jeśli otrzymujemy maile z załącznikami w postaci faktur, możemy taki mail przekierować na nasz specjalny adres dedykowany dla naszej firmy w Taxxo. I tutaj należy tylko zwrócić uwagę, żeby osoba, która wysyła takie dokumenty do Taxxo, była do tego uprawniona, to znaczy była użytkownikiem Taxxo i korzystała z takiego samego maila, bądź też została przez właściciela firmy tutaj w odpowiedni sposób uprawniona, co pokażemy w osobnym filmie. Wysłanie tego dokumentu jest bardzo proste, po prostu wystarczy dać prześlij dalej z załącznikiem i Taxxo sobie już samo z tym poradzi. Możemy do Taxxo również dodawać pliki z innego systemu. To mogą być jakieś pliki z fakturami, to może być plik z wyciągami. Taxxo obsługuje ponad 140 różnych formatów tego typu plików, które możemy wykorzystać. Jeśli mamy dużą ilość dokumentów do dodania co miesiąc, warto jest skorzystać z aplikacji Taxxo Courier. Ta aplikacja to nic innego jak automatyczne przesyłanie dokumentów z dowolnego folderu na komputerze, który sobie założymy i który w tej aplikacji wskażemy. Po zeskanowaniu faktur lub dodaniu do tego folderu Taxxo Courier prześle je automatycznie. Natomiast jeśli chcemy wybrać taki wygodniejszy sposób dla małej ilości dokumentów albo sytuacji, gdzie ciągle jesteśmy w ruchu i nie mamy tych dokumentów w jednym miejscu, możemy skorzystać z aplikacji mobilnej do Google Play lub iStore i w tym momencie zainstalować aplikację Taxxo Box, zrobić zdjęcie faktury i ona również zostanie automatycznie przesłana do Taxxo. Jeśli pracujemy w dokumentach na tabeli dokumentów, to również bez przechodzenia do tej strony dodawanie dokumentów możemy przeciągnąć i upuścić pliki w to miejsce, bądź też kliknąć nad tabelką, wskazać dokumenty i również je bardzo szybko do Taxxo przesłać.